Empiria Gwinta.
Witam Cię serdecznością wielką. Oto cykl poświęcony moim doświadczeniom w przedpremierowych testach wiedźmińskiej gry karcianej Gwint, tworzonej na motywach dzieł pana Andrzeja Sapkowskiego przez CD Projekt Red. Obecnie rozgrywka jest dostępna dla każdego w postaci publicznej bety. Ja natomiast rozpocząłem swą przygodę dokładnie rok temu, a dziś mam za sobą ponad 500 godzin spędzonych na gwintowaniu. W poszczególnych odcinkach tej serii przedstawię Ci moje osobiste odczucia oraz ewentualne pomysły zmian dotyczących konkretnych elementów tej produkcji, a zarazem zachęcę do wspólnego dialogu na ich temat. Nie zabraknie też tego, co lubię robić najbardziej, czyli analizowania różnych detali, a co niesie za sobą to, że owe materiały mogą szczególnie spodobać się samym twórcom gry. Będzie mi bardzo miło, jeśli okaże się, że dotarły one do Was, kreatorów, i w czymś Wam pomogły. Jestem oczarowany ogromną ilością artyzmu włożonego dotychczas w ten tytuł, dlatego też pragnę, aby Gwint odnosił coraz większe sukcesy. A jeśli mało jeszcze słyszałeś o tej grze karcianej, albo nie jesteś pewny, czy warto po nią sięgnąć, to mam nadzieję, że przy okazji przedstawię Ci kilka solidnych powodów, abyś czasem nie przeszedł obok niej obojętnie.
A teraz patrz uważnie. Diady.
Empiria Gwinta. Zapraszam.